Witajcie, moi drodzy. Pewnie niejednokrotnie słyszeliście o tym, że ktoś został zbanowany za używanie kontrolera w Diablo Immortal. Według mnie były to informacje o tyle dziwne, że gra jest przecież przystosowana do używania pada. Jest nawet oficjalna lista wspieranych urządzeń, a mimo to co jakiś czas na forach można znaleźć posty, w których to ludzie skarżą się, że ich konto zostało zablokowane, a nie zrobili nic złego. Jedyne, do czego się przyznawali, to granie na kontrolerze. Twórcy gry długo milczeli na ten temat, przez co narosło wiele domysłów. Nawet ja, który nie wyobraża sobie grania w Diablo Immortal wyłącznie przy użyciu klawiatury i myszy, byłem przez was niejednokrotnie ostrzegany, że mogę za to dostać bana. Póki co, jak widzicie, mam się dobrze, gram dalej i nie sądzę, żeby miało się to zmienić. Ostatnio do Diablo Immortal Community Teamu dołączył nowy członek, niejaki Ghost Signals. Ma on być takim łącznikiem pomiędzy graczami a deweloperami i pomagać rozstrzygać niektóre sprawy. Ot taki Community Manager. Jeśli jesteście ciekawi, kim on jest, czym się zajmował i jakie dokładnie funkcje będzie pełnił w Diablo Immortal, to można się tego dowiedzieć z powitalnego postu na forum Blizzarda. Link macie w opisie filmu. Ja jednak chciałbym dziś skupić się na czymś innym. W jednym z tematów wypowiedział się on skrótowo na temat rzekomych banów za używanie pada. Możemy tam przeczytać, że człowiek ten ciągle uczy się, jak postępować w kwestii banów, natomiast przeglądając zgłoszenia trzech różnych graczy, zbanowanych jedynie za rzekome używanie kontrolera, stwierdza on z całą stanowczością, że to nie granie na padzie było przyczyną tych banów. Link do całej dyskusji również macie w opisie. Myślę, że to rozjaśnia co nieco sytuację i uspokaja tych, którzy grają na kontrolerach. Dajcie znać, jakie jest wasze zdanie na ten temat. Tradycyjnie bardzo dziękuję za całą aktywność pod filmami, każdy komentarz i łapki w górę. Zachęcam do zostawienia subskrypcji na kanale, a my widzimy się w kolejnym materiale. Trzymajcie się, cześć!